In the east of Africa lies Kenya, home to a rich array of wildlife and breathtaking landscapes.
Kenia leży we wschodniej Afryce. To kraj różnorodnych gatunków zwierząt i zachwycających krajobrazów.
In the south is Tsavo.
Położony na południu kraju Tsavo zajmuje powierzchnię dwudziestu dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych.
Nearly eight and a half thousand square miles, it's the size of a small country and Kenya's largest national park.
Jest największym parkiem narodowym Kenii.
To the west, the unforgettable sunsets behind Africa's highest mountain, Kilimanjaro, lording over an ancient land of lava, volcanic hills, and sparkling oases.
Od zachodniej strony słońce chowa się za najwyższą górą Afryki, Kilimandżaro. Niezwykły szczyt wznosi się nad prastarą krainą lawy, wzgórz wulkanicznych i zjawiskowych oaz.
And in the east, an endless haze of thorny scrub,
Na wschodzie rozciąga się kolczasty busz,
traversed by life-giving rivers.
poprzecinany życiodajnymi rzekami.
Alongside them, the shady wall of the Yatta Plateau, one of the longest lava flows
Wzdłuż ich brzegów wznosi się ściana płaskowyżu Yatta, jeden z najdłuższych strumieni lawy na świecie.